Co to jest kurwa za kamera? Mita Subishi na mnie, kurwa? Ty miata mnie wyjebała. I tak się zamiata golfem na mieście, chłopaki, kurwa.
Jest Bęcek?
O Jezus, Arych pomaluje. <laughs> Kurwa, gdzie jest hamulec? A i przyjebał mi zaraz oświadczenie, będziemy pisać, nie ma chuja, nie? Mogłem pójść skrótem, kurwa.
Normalnie zapierdala?
No w kurwę, 160 normalnie, no. Bez pasów. Ktoś tam pisze na tym wesie. Co tam Adi za dupeczki bajerujesz, kurwa?
Kurwa mać, jak do Holandii jesteś?
<laughs> Kurwa. Adi, pierdol miłość, choć w grę pograć. <laughs> Łe, ale wyjebał. Ja nie ma chuja, muszę sobie playaka kupić, kurwa, nie? Muszę...
Nie, no ale ty jedź po drodze, a nie po bandach.
A tam pierdolisz, kurwa. Jadę, jadę. Może widzisz, w golfie wygodnie, w golfie jest modnie, kurwa, a jak?
Dresowa bluza, dresowe spodnie.
Dresowe spodnie, 4 paski w moim dresie, łańcuch złoty, potem jeszcze. Dobra, weź tego nie nagrywaj, kurwa, czasem. I tak pewnie będzie na YouTubie, więc chuj tam, nie?
Nagrane jest.
A, widziałeś, jak poszedł skrótem? No tak tylko golfem można, nie? Proszę, proszę i pod prąd, kurwa, 200. <laughs> 4 punkty.
I Bęcek?
Jaki tam bęcek? To był Kiss the Wall, kurwa, no. Race over, znaczy się wygrałem?
No.
A ten tam pisze. Justyna. Tak ma na imię ta dziewczyna. <laughs> Dobra.